So the woods are very dry, there is no mushrooms. But I found in the middle of nowhere, in the middle of nowhere, a beautiful tree with plums. Piękne mirabelki, drzewo mirabelkowe, czerwone. Ile ma owoców pięknych. Drzewko mirabelkowe, czerwone. I tam jest drzewko mirabelkowe z żółtymi owocami. Aż się ugina w tym roku. Są tak piękne owoce. No więc będzie kompocik. Będzie kompocik. Nazbierałam dwa wiaderka czerwonych i żółtych. Najlepszy kompot na świecie. Polecam.